Witam serdecznie wszystkich spod znaku Raka. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na wrzesień. Zadamy tutaj pytania o kwestie zawodowe, o kwestie prywatne, o to, czy karty nie mają dla Was jakiejś rady. Zapytamy o Wasze zdrowie, a także na końcu, więc zapraszam i zachęcam do obejrzenia do końca. Zapytamy o tutaj przeszkodę ewentualną i pomocny wpływ. W międzyczasie, jak ja stawiam karty, możecie zasubskrybować kanał. Możecie także skontaktować się ze mną, jeżeli chcecie, poprzez link do mojej strony internetowej, który jest w opisie. Tak jak zawsze. Zachęcam i zapraszam. Dobra, zobaczmy tutaj, jak wyglądają kwestie zawodowe. Mhm. Okej, okej. Widzę, że e, są dobre rzeczy. Są naprawdę dobre rzeczy. Wydaje się, że sytuacja się w waszych kwestiach zawodowych poprawi. We wrześniu widzę, że atmosfera będzie dobra, tak, w miejscu pracy, to jest bardzo ważne zawsze, że to, co złe było, tak, to, co złe było w pracy, coś, może był jakiś problem, może jakiś typ pracy, który wykonywaliście, może jakiś właśnie projekt, czy cokolwiek takiego, on się najwyraźniej zakończy albo będzie się kończył w tym czasie, przez co no, będziecie mogli się zająć czymś lepszym, czymś, co bardziej, z większą, no powiedzmy, że chęcią będziecie chcieli robić i będziecie robić w ogóle. Więc tutaj jest to dobra rzecz. Też to może oznaczać dla osób szukających pracy w ogóle rozpoczęcie nowego, znaczy może nie rozpoczęcie, ale znalezienie nowego zajęcia, tak? Znalezienie nowego zajęcia, więc tutaj to by świadczyło o tym, że będzie zmiana w, mate- w kwestii pracy, ale jeżeli pracujecie i nie myślicie w ogóle o takiej zmianie, to tak jak mówię, może to być po prostu element pracy, w której w obecnym zakładzie, firmie czy, czy w miejscu pracy, w którym jesteście, który się zakończy i teraz będziecie mogli zacząć robić coś innego. Może to też świadczyć o to, że przejdziecie może do jakiegoś innego działu i się zajmiecie czymś, co jest fajniejsze niż to, co robiliście dotychczas. I ogólnie też widzę, że wrzesień będzie czasem, w którym rozpoczniecie właśnie takie coś nowego, co będzie na dłuższy czas i będzie się to rozciągało także w przyszłość i będzie to dla Was pozytywne. Więc tak, wiele, wiele takich, wiele takich rzeczy, które wskazują na to, że zmiana, która nastąpi w Waszym życiu zawodowym, będzie długotrwała i będzie na lepsze. Więc tutaj dość dużo takiego optymizmu pod tym względem bym powiedział. Dobrze, przejdźmy teraz do kwestii prywatnych. Mhm. Dobrze.
Mm-hmm. Ogólnie widzę, że jakąś sprawę uda Wam się zamknąć też, więc tutaj widzę, że wrzesień jest takim czasem do zamykania nie tylko w zawodowych kwestiach pewnych, pewnych rozdziałów, tak, ale także i w prywatnym życiu będzie tutaj możliwość zamknięcia czegoś, co się od jakiegoś czasu ciągnęło, może jakiejś oficjalnej sprawy, jakiejś takiej może ciągnącej się urzędowej sprawy, czegoś takiego, co, no, co musicie no, brać pod uwagę, musieliście przynajmniej brać pod uwagę, może nadal jeszcze teraz bierzecie pod uwagę i musicie coś tutaj robić, jakieś ruchy wykonywać. Uda się to zamknąć i będzie to takie już definitywne, wydaje się, bo teraz dzięki temu będziecie mogli przejść do, powiedzmy, fazy drugiej, do nowego, do nowego przedsięwzięcia, do nowych spraw, które już będą czymś, nad, z czym czekacie do tego, żeby zacząć je, tak? Więc mogą to być sprawy zupełnie niepowiązane, tak? Że po prostu może nie mieliście czasu, nie mieliście energii, żeby teraz się skupić na czymś fajniejszym, a teraz będziecie mogli, ale też zamknięcie tej jednej sprawy może być właśnie przyczynkiem do rozpoczęcia nowej fazy, tak? Nowej, nowej rzeczy i po prostu czekaliście może na decyzję jakąś, żeby z czymś ruszyć. Czekaliście może na dostarczenie czegoś, żeby z czymś ruszyć i tak to teraz e, będzie ku temu okazja. I tak, i będziecie mogli się podjąć teraz tych rzeczy trochę, na które liczyliście, które, które chcieliście robić może nawet wcześniej, ale nie było ku temu okazji, nie było ku temu czasu, więc no, zajmiecie się tymi rzeczami. Będzie całkiem sporo do zrobienia, na to wychodzi, na to wychodzi, ale, ale widzę, że, że będziecie robić to dość chętnie, ale mimo wszystko wydaje się, że cały ten miesiąc będzie stosunkowo spokojny, więc to nie, nie bierzcie tego, co tutaj teraz powiedziałem, jako coś, co całkowicie będzie definiowało wasz wrzesień. To nie będzie coś, co będziecie dzień dnia robili i będzie wam spędzało sen z powiek. Ogólnie raczej sprawa będzie toczyła się własnym tempem, życie będzie toczyło się takim dość spokojnym trybem. I to będzie po prostu element tego, tak? Jakaś taka rzecz tutaj, e, którą też no tak równolegle robicie, ale mówię, to nie będzie coś, co będzie całkowicie definiowało i wywracało wasze życie do góry nogami. To będzie coś dodatkowego, coś, coś, e, jakiś taki projekt, tak, czy sprawa, która będzie działała też jednocześnie z normalnym, spokojnym, toczącym się życiem, gdzie nie widzę żadnych wywrotowych zmian, więc to poza no ewentualnie tą kwestią pracy, ale to była zmiana na pozytyw, tak, więc no, więc nie patrzyłbym na to jakoś ze zmartwieniem.
Czy karty e, chcą tutaj o czymś powiedzieć? Mhm. Ogólnie karty mówią o tym, że niezależnie jak wiele rzeczy nie będzie tutaj do zrobienia, tak, którymi będziecie musieli się zająć w ramach tego, co tu, o czym była tutaj mowa, z tą nową fazą, czy, czy tym rozpoczęciem czegoś nowego, tak, to widać, że tutaj będzie Wam się to udawało, więc nie przeraźcie się, że jest wiele rzeczy do zrobienia, tak? Rozłóżcie sobie je powoli, po kolei, raz za razem, tak, co macie zrobić, że tutaj teraz to, tutaj teraz tamto, ale wiedzcie, że wszystko jest do zrobienia, nie ma rzeczy nie do przeskoczenia, nawet jeżeli będzie coś się wydawało, że będzie może wyjątkowo trudne albo będzie się wiązało z jakąś, nie wiem, nie, nienaturalną ilością pracy do włożenia, tutaj widzę, że bez większego problemu uda Wam się temu sprostać, więc nie dajcie się przy, przytłoczyć temu, tak? Nie, nie, nie myślcie, że to jest coś nieosiągalnego albo że będzie wymagało nie wiem jak wielkiej ilości energii, żeby temu sprostać. Wszystko jest, jak to niektórzy mówią, do ogarnięcia. Więc to jest taka rada kart, żeby patrzeć troszkę bardziej optymistycznie. Kwestia zdrowia, bardzo dobrze. Tutaj wręcz bym powiedział nawet, że będzie lepiej niż poprzednio, więc zdrowiem nie martwiłbym się jakoś tutaj specjalnie. W sensie nie martwił się, że coś złego się pojawi, czy się pogorszy, czy będziecie jakiegoś słabszego zdrowia. Nie mówię tutaj, żeby rezygnować z jakichkolwiek kuracji, tak? Albo jakiejś terapii, które, którymi się poddajecie. Nie odstawiajcie leków, które wam lekarz przepisał. Chodzi o to, że tutaj nic nowego, niebezpiecznego się nie pojawi. I na koniec zobaczmy tutaj przeszkody, no, kochankowie i pomocne wpływy. To się, w sumie to wszystko się wiąże z tym, co było tutaj powiedziane. Pierwszą rzeczą, jeżeli chodzi o przeszkody, mamy te kochan- tych kochanków, czyli będzie szereg rzeczy, jeżeli chcecie się temu, temu nowemu projektowi, tej nowej rzeczy, chcecie się, nie wiem, oddać swój czas, tak, i chcecie faktycznie w niego zainwestować swój czas, energię i zacząć się nim zajmować, no to będzie szereg rzeczy do zrobienia, ale tak jak było powiedziane, te rzeczy będą do zrobienia po prostu. One nie są jakieś nadzwyczajnie trudne i nie będą nadzwyczajnie trudne, nawet jak będą się takie wydawać. Fakt, że będzie ich całkiem sporo i, i może nie za każdym razem, ale przy większości z tych rzeczy to będziecie tak do tego podchodzić jak do czegoś, może to będzie całkowicie nowe i, i wam jeszcze to takie trochę nieznane, tak? Nie będziecie mieli w tym jakiegoś większego doświadczenia, więc będziecie tak podchodzić do tego z taką rezerwą, więc Wiedzcie, że to będzie się wydawało trudniejsze niż jest naprawdę, tak? Więc to jest taka tutaj rada kart i tu pomocny wpływ jest właśnie taki, żeby za bardzo się tutaj nie obawiać, za bardzo się tutaj nie wstrzymywać, za bardzo tutaj nie zastanawiać się też, tak? Nie zastanawiać się nad kolejnym krokiem. Prawdopodobnie każdy ten krok pierwszy, który Wam przyjdzie na myśl, tak intuicyjnie, będzie tym odpowiednim, tym, który będzie faktycznie najlepszy, więc idźcie tak za ciosem, tak, zawierzcie w swoje umiejętności i nie martwcie się za dużo tym, czy to jest trudne, czy nie, prawdopodobnie nie będzie, chociaż nawet na starcie może się wydawać trochę trudne, więc to jest ten taki przykład sytuacji, kiedy coś wydaje się o wiele gorsze niż jest naprawdę, tak? Że wydaje się o wiele trudniejsze niż jest naprawdę, a potem się okaże, że to wystarczy na przykład, jak musicie coś załatwić w urzędzie, to wystarczy, że wypełnicie dwie kartki, pójdziecie do okienka i zostanie przybite, przybita okejka, nie? Więc to, to są tego typu sytuacje, więc jeżeli chcecie rozpocząć coś nowego w tym, w tym wrześniu, to jest dobry czas, nawet jeżeli niektóre rzeczy wydawają się wam, wydają się wam trochę trudniejsze, więc tutaj nie martwcie się zbytnio. Dobrze, moje drogie raki, to był rozkład dla Was na wrzesień. Mam nadzieję, że będzie przydatny, ale widzę, że tutaj jest dużo pozytywnego i dużo takiego, powiedzmy, optymizmu, żeby zawierzyć w własne siły, własne zdolności i ja bym się tego trzymał. Jeżeli to naprawdę uznajecie za przydatne, to tutaj możecie subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Ja jestem Kosma Mykowski, jeżeli chcecie się skontaktować ze mną, to jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Zachęcam i zapraszam. I bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!